Cześć, z tej strony Olaf. Jestem specjalistą od pielęgnacji trawników w Mr. Green Grass. Polepszacz gleby Organiczna Bioaktywacja Mr. Green Grass to niezawodny sposób na wzbogacenie gleby w mikroelementy niezbędne do zdrowego wzrostu trawnika i wszystkich roślin ogrodowych. Dlaczego stosujemy polepszacz gleby? Po pierwsze, dostarcza glebie cennych mikroelementów, które wspierają wzrost i odporność roślin. Po drugie, poprawia strukturę gleby, dzięki temu woda i składniki odżywcze łatwiej docierają do systemu korzeniowego. Po trzecie, stymuluje życie mikrobiologiczne. To ono odpowiada za długofalową żyzność podłoża i zdrowy rozwój trawnika. Jak aplikować polepszacz krok po kroku? Najpierw upewnij się, że trawnik jest suchy i nie ma na nim nic i nic nie zalega. Usuń kamienie, liście i inne przeszkody. Następnie rozprowadź polepszacz równomiernie za pomocą siewnika rotacyjnego. Zalecana dawka to od 3 do 4 kg na 100 m2. Na koniec obficie podlej trawnik. Woda aktywuje składniki zawarte w polepszaczu i przyspiesza jego działanie. Czego unikać? Nie stosuj polepszacza na chodnikach czy płytkach i nie aplikuj go w deszczowy dzień.